Cześć, poniedziałek. Temperatura nie wiem jaka, zaraz sprawdzę. Przebiegnę się. Dobra, idę się przebiec, zobaczę, jaka temperatura. Jest 1,5 stopnia. Wchodzę do wody. Zobaczę, ile wytrzymam. Chciałem morsować w sobotę. Nie wyszło. Bo tak żeśmy się przestawili. Przełożyliśmy to na niedzielę, ale w niedzielę, jak widać, też nie wyszło. Więc dzisiaj jest poniedziałek, 29 listopada i sobie dzisiaj poszedłem z żoną na Głębokie zamorsować. Woda jak zawsze fajna, zimna i o to chodzi. Mam nadzieję, że tej zimy będzie lód, jak w zeszłym roku. I będzie można morsować, jak jest lód. Za 2 minuty będzie 10 minut. 10:38. Czas wyjść. No i tak mamy tu jakieś 11 minut. Wejście do wody było bardzo łatwe teraz. Może dlatego, że woda jest cieplejsza niż powietrze. Powietrze ma 1,5 stopnia. Woda pewnie nawet tylu nie ma. Bardzo fajnie się wchodziło, ale nie było tego kłucia. Siedziałem około chyba 11 minut. Dla mnie czas wystarczający. Polecam, zobaczymy. Może w końcu ktoś się zdecyduje ze mną zamorsować.